Choć premiera filmu Bogowie odbyła się prawie miesiąc temu, to nadal o filmie tym jest głośno. Nic dziwnego, bo najnowsze dzieło Łukasza Palkowskiego to film, dzięki któremu Polacy mogą na nowo uwierzyć i pokochać polskie kino. By przybliżyć nieco postać człowieka, któremu udało się odmienić oblicze kardiochirurgii w Polsce, również w ramach październikowego spotkania Kina na Temat wyświetlony został film Bogowie. Seans ten był tym bardziej wyjątkowy, ponieważ młodzież miała okazję spotkać się z aktorką Magdaleną Czerwińską, która wcieliła się w rolę żony Zbigniewa Religi Annę. W spotkaniu tym uczestniczył także kierownik produkcji Adrian Włodarski.
Wspólnie z Dariuszem Kłodowskim odpowiedzieliśmy za całą produkcję filmu, czyli tą część jakby bardziej materialną i z, za zebranie ekipy, nad, nadzorowanie nad, nad zdjęciami, załatwieniem sprzętu, aby wszystko się odbyło w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu.
Film Bogowie, no to jakby nie tylko przez krytykę, ale przede wszystkim jakby wynik już trzy tygodnie po premierze jest, mówi sam za siebie, że, że to był strzał w dziesiątkę.
Magdalena Czerwińska, aktorka filmowa i teatralna, za rolę w filmie Demakijaż w dwa tysiące dziewiątym roku otrzymała nominację do nagrody imienia Zbyszka Cybulskiego, przeznaczoną dla młodych aktorów wyróżniających się wybitną indywidualnością. Widzom znana między innymi może być z takich filmów jak Pod Mocnym Aniołem, Kret czy Wojna Polsko-Ruska. W filmie Bogowie, choć zagrała rolę drugoplanową, to obok roli głównego bohatera najważniejszą, bo pokazującą silną kobietę, od której życie u boku bohatera siły tej wymagało.
No sam profesor mówił, nie tylko obecnie, ale sam profesor mówił, że nie byłoby profesora bez Anny Religi. Używa słowa poświęcenie, nie lubi tego słowa. Ja obiecałam, że będę jakby kontynuować ten, tę myśl, jakby w, te, w, ten, w, ten, w tym samym tonie budowałam tą rolę. Ja bym chciała, żeby każda kobieta, każdy, każdy widz sobie odpowiedział sam na to pytanie, co ona musiała, co musiała przeżyć, co musiała przejść, e, będąc właśnie świadkiem tych wydarzeń.
Przygotowując się do roli, Magdalena Czerwińska miała okazję spotkać się osobiście z Anną Religą.
To, to było przeżycie, ponieważ e, zdawałam sobie sprawę, że, że spotykam się z, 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 z żoną profesora Religi, z osobą, która była świadkiem tych wydarzeń, ale przede wszystkim nadal jest e, świadkiem. I, no i ta, ta perspektywa tego, że, że pani Anna e, będzie mogła mnie ocenić i skonfrontować mm, w obejrzeniu filmu, była dosyć taka e, utrudniająca.
Palkowski filmem Bogowie udowadnia, że polskie kino może być bezpretensjonalne, trzymające w napięciu, które wzrusza, kiedy ma wzruszać i śmieszy, kiedy ma śmieszyć. I o tym śmiechu, a właściwie o tym, które sceny na planie okazały się najzabawniejsze, rozmawialiśmy z kierownikiem planu Adrianem Włodarskim.
A tutaj akurat Tomek bardzo dbał pomiędzy zdjęciami o atmosferę, cały czas nas rozba- rozbawiał i dowcipy opowiadał, ale było kilka takich naprawdę wesołych momentów. Jednym z, z takich z weselszych momentów było, była scena, gdy Tomek uderzał telefonem o ścianę i jak ci bardziej Jakby spostrzegawcy widzowie mogli zauważyć, że po, po uderzeniu nagle światła się zapalają. Nie było to zamierzone, było to przez przypadek i to ujęcie weszło do filmu.
Profesor Religa, zanim dokonał pierwszego w Polsce udanego przeszczepu serca, musiał pokonać uprzedzenia i polityczne podziały, przełamać stereotypowe myślenie o sercu jako o relikwii, której nie wolno bezcześcić. Dziś, choć co prawda barier takich nie ma, to kardiochirurdzy, podobnie jak w latach dziewięćdziesiątych, walczą z taką samą zaciętością, odwagą i charyzmą o ludzkie życie, wykorzystując coraz doskonalsze wynalazki techniki, dzięki którym ratowanie życia jest jeszcze skuteczniejsze.
Kardiochirurgia i w ogóle działalność profesora Religi nie wymaga żadnego komentarza. Jest to po prostu coś, co dzisiaj już mamy do czynienia, z czym mamy do czynienia w Grudziądzu. W Grudziądzu robimy zabiegi kardiochirurgiczne i również w przyszłości będzie możliwość, nie wiem, jeżeli będzie taka potrzeba, do przeszczepów serca. Natomiast rzeczywiście znałem osobiście profesora Religę i mogę powiedzieć, że żałujemy wszyscy, że tak szybko się to skończyło.
Tym, że film Bogowie ma szansę stać się najlepszym polskim filmem tego roku, świadczy także zainteresowanie młodzieży, która podczas spotkania chętnie włączyła się w dyskusję, pytając gości między innymi o zawód aktora, największe wyzwanie na planie filmowym oraz jak zareagowała na film rodzina profesora Religi. Nie zabrakło także głębokich refleksji i opinii dotyczących transplantacji.